Podsumowanie rundy jesiennej piłkarskiego sezonu dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem w wykonaniu piłkarzy Siarki Tarnobrzeg. Już za chwilę bramki, statystyki, wywiady i prognozy. Do sezonu dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem Siarka przygotowywała się na własnych obiektach. W zajęciach brała udział spora liczba piłkarzy. Frekwencji na treningach sprzyjał okres wakacyjny.
Zawodnicy nie mieli żadnych obciążeń typu szkoła, typu jakieś zajęcia pozasportowe. W związku z tym cały czas praktycznie miałem do dyspozycji zawodników.
Jedną z nowych twarzy był Marek Mrzygłód, jeszcze do niedawna pomocnik Sokoła Nisko.
Jako młody chłopak przychodziłem na mecze, jeszcze jak Siarka była w Ekstraklasie. I, i, i byłem na tych meczach i zawsze sobie marzyłem zagrać w ogóle na tej płycie, założyć kiedyś koszulkę Siarki.
Większe problemy były z dogadaniem się z Łukaszem Pyszczkiem, napastnikiem, który wrócił do Siarki po okresie wypożyczenia do Czarnych Połaniec.
Myślałem, że Łukaszowi, Łukasza bardziej to będzie chyba jakoś tak jarało powrót do Siarki, no ale nie był za bardzo przekonany do, do, do tej sytuacji. W pewnym momencie powiedzieliśmy, masz otwartą drogę, możesz sobie szukać klubu. Okazało się, że nie znalazł jakiegoś klubu, który by go satysfakcjonował. W związku z tym te warunki, które myśmy zaproponowali, no, zaakceptował i, i, i myślę, że dobrze zrobił.
Warunków klubu nie zaakceptowało dwóch piłkarzy, których bardzo chciał mieć w zespole trener Gielarek, bramkarz Tłoków Gorzyce Beszczyński oraz napastnik Tomasz Pietrasiewicz. Wśród trenujących nie było także Damiana Żmudy, który po okresie gry w Siarce wyjechał za granicę, oraz Grzegorza Dryki, który między innymi razem z Piotrem Wawrylakowskim, Mariuszem Łukawskim i Michałem Ćwikiem zasilił szeregi lokalnego rywala Iskry Sobów. Podczas przedsezonowych sparingów siarkowcy spisywali się bardzo obiecująco. W pięciu grach kontrolnych wygrali cztery razy, między innymi z trzecioligowym Górnikiem Wieliczka, i tylko w meczu ze Stalą Kraśnik zanotowali remis. Rywalem Siarki na inaugurację sezonu był absolutny beniaminek czwartej ligi Iskra Sobów. Derbowe spotkanie wywołało olbrzymie zainteresowanie. Na trybunach, które jeszcze niedawno stały przy Alei Niepodległości, zasiadł komplet publiczności. Sam mecz niestety rozczarował, szczególnie zawiodła faworyzowana Siarka.
Spodziewaliśmy się, że będzie ciężki mecz, ale nie spodziewałem się, że będzie taki słaby poziom tego widowiska. E, uważam, że pierwsze pół godziny to, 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 to nie można nazwać w ogóle jakimś meczem.
Sytuacji podbramkowych było jak na lekarstwo. Dwóch doskonałych nie wykorzystali siarkowcy. Najpierw po dokładnej centrze najlepszego w szeregach Siarki w tym meczu Mrzygłuda szansę zmarnował debiutant siedemnastoletni Radosław Leszczyński. Za chwilę strzał Mrzygłuda wylądował na słupku.
Siarka mogła ten mecz wygrać, ale i przegrać. Po świetnej kontrze gospodarzy Zając wycelował w poprzeczkę.
Remis przed meczem brałem, brałem w ciemno. Myśmy mieli sytuację, oni też mieli. Myślę, że ten remis nie był taki wymęczony, tylko, tylko jest sprawiedliwym wynikiem.
W ostatnich minutach siarkowcy zmuszeni byli grać w osłabieniu, po tym jak drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę zobaczył Łukasz Wiącek.
Myślę, że jest tydzień na przemyślenia, na pracę, na odpoczynek i myślę, że na Zyglopolem kibice zobaczą całkiem inną drużynę, no i zobaczą bramki w naszym wykonaniu i zwycięstwo.
I rzeczywiście po bramkach Pyszczka i Przemysława Stąporskiego Siarka pokonała dużo słabszy niż w poprzednim sezonie Dębicki Iglopol. Nieźle zaprezentował się w tym spotkaniu zwłaszcza Stąporski. Strzelił gola i stanowił największe zagrożenie pod bramką gości. Jakby za wszelką cenę chciał udowodnić trenerowi, że ten popełnił błąd nawet na minutę nie wprowadzając go w meczu z Iskrą.
W Sobowie może nie zagrałem ze względu, nie wiem, no nie wiem, to była taka decyzja trenera, ja ją przyjąłem, czekałem na swoją okazję, dostałem dzisiaj, myślę, że ją wykorzystałem.
Mecz z Rzemieślnikiem stał pod znakiem powrotów i pożegnań. Niespodzianką był ponad dziesięciominutowy występ w barwach drużyny z Pilzna Józefa Stefanika. Byłą gwiazdę Siarki tarnobrzescy kibice przywitali bardzo gorąco. Brawami pożegnano Łukasza Wiącka, który zdecydował się wyjechać do pracy za granicę, i powitano pozyskanego z przełomu Besko Artura Borkowskiego.
Decyzja była podjęta z góry, wszystko dogadane, zaplanowane i szkoda było mi zawieść niektórych ludzi, z którymi się już wcześniej umówiłem. No i taka moja decyzja.
Sam mecz nie przyniósł wielkich emocji. Siarka wyraźną przewagę udokumentowała strzeleniem dwóch bramek. Kibice na długo zapamiętają szczególnie tą drugą, autorstwa Łukasza Pyszczka. Pierwszego gola w meczu zdobył występujący tym razem w linii napadu Michał Gielarek. Goście najlepszej okazji nie wykorzystali w piątej minucie, kiedy to Stalec wstrzelił w słupek. Kolejnym rywalem była bardzo marnie spisująca się od początku sezonu Polonia Przemyśl, którą po raz ostatni siarkowcom udało się pokonać bardzo dawno temu, bo dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące drugiego roku. Pierwsza połowa to najgorsze czterdzieści pięć minut w wykonaniu Siarki pod wodzą Stanisława Gielarka. To, że jego podopieczni przegrywali po pierwszej połowie tylko zero do jednego, zawdzięczali fatalnej skuteczności rywali, szczególnie czarnoskórego Likłaje. W drugiej połowie Siarka zagrała zupełnie inaczej. W tyłach poukładał Grek Kozłowski, motorem większości akcji ofensywnych był Marcin Pietrucha. Wyrównującego gola zdobył uderzeniem tuż przy słupku Jacek Leptacz. Goście w drugiej połowie cofnęli się do głębokiej defensywy, ale cały czas groźnie kontrowali. Swojego dnia nie miał jednak Kłaje, który w kilku sytuacjach zachował się jak początkujący junior. Bohaterem mógł zostać Jacek Leptacz, ale jego strzał bramkarz Polonii sparował na poprzeczkę.
Zagraliśmy jeden z lepszych meczy. Nie wiem, nie obserwowałem wcześniejszych meczów Siarki, ale wydaje mi się, że, że my zagraliśmy niezły mecz w pierwszej połowie. W drugiej połowie troszeczkę nas Siarka przycisnęła. Konsekwencją straciliśmy bramkę, choć mieliśmy sytuację do strzelenia jeszcze, mogliśmy wygrać ten mecz.
Chwała zawodnikom za to, że potrafiliśmy wyciągnąć przynajmniej remis, który w kontekście Dalszy gier może być, może być cennym, cennym remisem, gdyż no mówię, nie da się może wszystkich meczy, choćby się chciało, nie da się meczy wszystkich wygrać, ale sztuką jest takie mecze, które nie idzie, sztuką jest takie mecze przynajmniej zremisować.
Z drugiego wyjazdu w sezonie siarkowcy przywieźli drugi bezbramkowy remis. Szkoda, bo z przebiegu gry to oni zasłużyli na zwycięstwo.
Przeważaliśmy dosłownie przez cały mecz, nie potrafiliśmy bramki strzelić, ale dosłownie siedzieliśmy na ich połówce, nie mogli w ogóle wyjść nawet na, na drugą stronę boiska. Jedynie tam może z dwie czy trzy kontry zrobili.
Drugiego dnia września do Tarnobrzega przyjechała Żurawianka Żurawica. Siarkowcy nie zawiedli, wygrali bardzo pewnie, czym sprawili prezent Stanisławowi Gielarkowi, który dzień wcześniej obchodził pięćdziesiąte drugie urodziny. Wynik ustalony został jeszcze przed przerwą. Dwie bramki zdobył syn trenera Michał, trzecią dołożył Paweł Krzemiński, ładnym szczupakiem po dokładnej centrze Marcina Pietruchy.
Gra może nie była olśniewająca, ale w końcu zagraliśmy taki mecz, gdzie, gdzie pierwszą połowę strzeliliśmy szybko bramkę, mogliśmy sobie drugą w miarę grać na spokoju.
Zaczęliśmy bardzo dobrze dzisiaj. E, już po pierwszych akcjach było widać, że jesteśmy dobrze przygotowani, zmotywowani i, i, no i potwierdziliśmy, że, że u siebie jesteśmy drużyną niepokonaną.
Gorzej niestety wiodło się piłkarzom Siarki na wyjazdach. W następnej kolejce grali w Mielcu z tamtejszą Stalą. Rywalizacja odwiecznych rywali nie wywołała wielkiego zainteresowania. Na trybunach zasiadło niewiele ponad dwieście osób, wśród których dostrzegliśmy legendarnego bramkarza Stali i reprezentacji Polski Zygmunta Kukle. Mecz był przeciętnym widowiskiem. Jedyna bramka padła na początku drugiej połowy. Po zagraniu z lewej strony piłkę do siatki wepchnął wprowadzony chwilę wcześniej Piotr Duda. Sporo kontrowersji wywołała praca sędziego Chudego z Dębicy. Za ten brutalny faul na Michale Kozłowskim pokazał piłkarzowi z Mielca tylko żółty kartonik. Najwięcej emocji wzbudziła jego decyzja z ostatniej minuty meczu. Po zagraniu ręką jednego z obrońców Stali wskazał najpierw na jedenasty metr, po czym za chwilę zmienił decyzję i zamiast rzutu karnego mieliśmy rzut wolny. Jacek Leptacz strzelił nad poprzeczką i pierwsza porażka Siarki w sezonie stała się faktem. Szkoda tym bardziej, że z tak słabą Stalą Mielec jak tego dnia Siarka chyba długo nie będzie miała okazji grać.
Trudny pojedynek dla nas, bo chcieliśmy te trzy punkty zdobyć, udało nam się, bo strzeliliśmy tą jedną bramkę, Siarce się nie udało.
Niemoc strzelecką w meczach wyjazdowych siarkowcy przełamali w Kolbuszowej, gdzie rozgrywali zaległe spotkanie trzeciej kolejki. Nie wszyscy kibice zdążyli wygodnie usiąść na swoich miejscach, gdy siarkowcy prowadzili w tym meczu jeden do zera. Już w dwudziestej szóstej sekundzie po świetnym prostopadłym podaniu Leptacza Stąporski pokonał bramkarza gospodarzy Fabińskiego. Świetna i pełna rozmachu gra siarkowców skończyła się mniej więcej po kwadransie, wraz z zejściem z boiska strzelca bramki i najlepszego na boisku Stąporskiego, który podczas jednej z akcji doznał bolesnej kontuzji.
Przy którymś starcie do piłki nadciągnąłem pachwinę. No i no ja nie dałem rady, no bo to jest wiadomo, straszny ból.
Przewagę uzyskali kolbuszowianie, ale pewnie grała obrona Siarki. Wyrównanie padło dopiero w pięćdziesiątej piątej minucie. Bramkę z rzutu wolnego po błędzie bramkarza Siarki Borkowskiego zdobył Krystel. Choć kolbuszowianie mieli jeszcze kilka okazji do zdobycia gola, mecz zakończył się sprawiedliwym remisem jeden do jednego.
Już trzy dni później siarkowcy podejmowali na własnym boisku Sokoła Nisko. Od początku meczu gospodarze nadawali ton grze. Na pierwszą bramkę czekaliśmy do szesnastej minuty, kiedy to po podaniu Janusza Chynowskiego nie do końca zdrowy i sprawny Krzemiński znalazł sposób na bramkarza gości Michalaka. Napastnikowi Siarki kontuzja na tyle przeszkadzała w grze, że już przygotowana była zmiana. Gdy do gry szykował się Michał Stala, doskonałe dośrodkowanie Marcina Stępnia Krzemiński zakończył piękną główką i z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku mógł po chwili opuścić boisko. Po drugiej bramce w szeregi Siarki wkradło się rozluźnienie. Siarkowcy poczuli się zbyt pewnie i zostali za to ukarani. Kontaktowego gola zdobył kapitan gości Adam Surma. Ponownie odskoczyć rywalom na dwie bramki udało się jeszcze przed przerwą. Celnym uderzeniem popisał się Marcin Pietrucha. Siarka pokonała Sokoła Nisko trzy do jednego. Mecz z Tłokami Gorzyce nie doszedł do skutku. Z powodu zaległości finansowych gorzyckiego klubu wobec zawodników większość z nich odmówiła gry przeciwko Siarce. Tym samym tarnobrzeżanie zdobyli trzy punkty bez wychodzenia na boisko. W kolejce numer jedenaście rywalem Siarki był zawsze groźny Izolator. Mecz zaczął się doskonale. Gola już w siódmej minucie zdobył po zagraniu Łuczakowskiego Michał Gielarek. Po kwadransie niezłej gry gospodarzy do głosu doszli rywale. W trzydziestej piątej minucie po strzale głową Krzysztofa Walata był już remis. Tuż przed przerwą ten sam zawodnik wyprowadził Izolatora na prowadzenie, wykorzystując dokładne podanie Macieja Porady. Tuż po przerwie mogło być po meczu. Po kiksie Pietruchy Porada uderzył jednak obok bramki. Nadzieje na jakiekolwiek punkty odżyły w sześćdziesiątej siódmej minucie. Wprowadzony sześćdziesiąt sekund wcześniej Krzemiński dopadł piłki w polu karnym i było dwa do dwóch. Trener Gielarek tego dnia miał wyjątkowego nosa do zmian. Drugi ze zmienników, debiutujący w pierwszym zespole wychowanek Siarki, dziewiętnastoletni Jakub Janas, w siedemdziesiątej pierwszej minucie odważnie podłączył się do akcji ofensywnej i został sfaulowany. Rzut wolny wykonywał Gielarek. Do bezpańskiej piłki przed polem karnym dopadł Chynowski i potężnym uderzeniem zdobył zwycięskiego gola.
Nie sądziłem, że w ogóle trener mnie wpuści w tym meczu, bo to był dość ważny dla nas mecz. Taka zmiana, no czułem jak, jak, o co gramy, co muszę zrobić i że nie musiałem grać ponad sto pięćdziesiąt procent, dwieście procent swoich możliwości.
Po naprawdę dobrym meczu Siarka pokonała na wyjeździe Orła Przeworsk i pewnie zdobyła trzy punkty. Gole dla naszej drużyny zdobyli Kabata i Stąporski.
Przypomnę, że no dzisiaj Przeworsk jest na tej pozycji, co jest, ale, ale my jadąc do nich byliśmy zespołem trzecim, oni byli zespołem czwartym. Między nami była chyba różnica punktu albo dwóch. I tam naprawdę rozegraliśmy bardzo dobre zawody. To jest nie tylko moja ocena, ale też obserwatorów.
czternastego października do Tarnobrzega przyjechała nieukrywająca trzecioligowych aspiracji Resovia Rzeszów. Ponad dwa tysiące kibiców było świadkami całkiem dobrego spotkania. Przewagę w polu mieli goście, ale to Siarka była zdecydowanie groźniejsza. W dwudziestej czwartej minucie pierwsza eksplozja radości na stadionie. Marcin Stępień strzelił z wolnego, uderzonej z wielką siłą piłki nie utrzymał w rękach golkiper Resovii Pietryka i ta wturlała się za linię bramkową.
Resovia nie była w stanie stworzyć sobie dogodnych okazji do strzelenia wyrównującej bramki. Wyłączony z gry był najlepszy strzelec ligi Bartłomiej Bogacz. Doskonały mecz rozgrywał duet stoperów Marcin Stępień-Michał Kozłowski. Dzięki nim niemal bezrobotny był grający drugi mecz w pierwszym składzie Mateusz Maksymiuk, który zastąpił kontuzjowanego Artura Borkowskiego. Dwa razy bramkarzowi Siarki dopisało szczęście. Po strzale Jakubowskiego piłka zatrzymała się na słupku, po strzale Zielińskiego na poprzeczce.
To jest mój nawet przesąd, że całuję słupek czy poprzeczkę, dotykam przed każdym meczem, widocznie pomaga, tak z tego się cieszę.
Resovia w ostatnich minutach otrzymała jeszcze jeden cios. Po świetnej akcji Stąporskiego Chynowski został sfaulowany w polu karnym. Jedenastkę pewnie wykorzystał Leptacz i doskonale dopingujący całe spotkanie tarnobrzescy kibice mogli bez żadnego już niepokoju odśpiewać dawno niesłyszaną w naszym mieście pieśń Miasto lidera, Tarnobrzeg, miasto lidera.
Doping świetny, pomogło to na pewno w wygranej i oby na każdym meczu był taki doping, to myślę, że by było świetnie.
Wydaje mi się, że wygraliśmy zasłużenie, byliśmy zespołem bardziej dojrzałym. Graliśmy po prostu konsekwentnie od tyłu i udało nam się dwie bramki strzelić.
Wznieśliśmy się dzisiaj na wyżyny i mamy lidera w Tarnobrzegu.
Z pozycji lidera cieszyliśmy się zaledwie tydzień, bowiem w następnej kolejce przyszło przełknąć gorzką pigułkę. Siarka bez pauzującego za kartki Gielarka i chorego Łuczakowskiego zasłużenie przegrała z rewelacyjnym beniaminkiem Galicją Cisna. Według trenera Gielarka był to najsłabszy mecz Siarki w tej rundzie.
Zostawiliśmy po sobie takie właśnie jakieś wrażenie zespołu, który, który przyjechał, rozegrał mecz i pojechał do domu.
Mecz dla gospodarzy ułożył się wyśmienicie, bowiem już po szesnastu minutach prowadzili dwa do zera. Już w czwartej minucie nieco przypadkowego gola zdobył Fydrych. dwanaście minut później Maksymiuk wyciągał piłkę z siatki po pięknym strzale Walaszczyka.
Myśmy się nastawili na Siarkę, żeby, żeby ten mecz wygrać. Po prostu walczyliśmy, to chyba było widać na boisku. Stworzyliśmy naprawdę dzisiaj dobrą drużynę, nie było słabego punktu, tak mi się wydaje, a, a do Siarki byliśmy taktycznie i fizycznie dobrze przygotowani.
Byłem na meczu Siarka z Resovią w Tarnobrzegu. No tam podobała mi się Siarka, grali mądrze taktycznie. Natomiast, natomiast tak jak mówię, tutaj no, no mecz ustawiły te, te dwie bramki.
W następnej kolejce do Tarnobrzega przyjechał ostatni zespół w tabeli Błękitni Ropczyce. W trzydziestej szóstej sekundzie po wymianie piłki ze Stąporskim Paweł Krzemiński uderzył nie do obrony i było jeden do zera dla Siarki.